Witajcie. Witam się z Wami z dość nietypowego miejsca, bo jestem w korytarzu. Za mną są drzwi wejściowe do mieszkania. I chciałam Was tak oprowadzić, jak wygląda i pokazać, jak to wygląda to mieszkanie. Jesteśmy na osiedlu Rusa, jesteśmy w dużym wieżowcu, w dużym bloku. I chodźcie, pokażę Wam tę nieruchomość. Nieruchomość jest na sprzedaż, jest to mieszkanie trzypokojowe o powierzchni prawie 70 m2. Jak widzieliście, jest tutaj duża szafa w korytarzu. Myślę, że można tutaj jeszcze tą powierzchnię optycznie zwiększyć, no, przemalowując na inny kolor. To mieszkanie jest do remontu i do Waszej aranżacji, ale naprawdę, naprawdę jest to świetna inwestycja pod względem lokalizacji, położenia. W tej chwili mieszkanie jest wynajmowane i najemczyni jest bardzo zadowolona z tego mieszkania. Bardzo blisko do przystanku autobusowego macie tramwaj. Tutaj też blisko jest galeria handlowa, zresztą cały kompleks, tak? IKEA. Wystawa okienna w tym mieszkaniu jest od wschodu i zachodu, czyli bardzo jasno, bardzo przyjemnie. No mamy listopad, niestety, pogoda nas nie rozpieszcza, jest bardzo pochmurno od kilku tygodni i bardzo ciężko jest pokazać plusy wystawy okiennej, ale no musimy sobie radzić. Także tak to wygląda. Trzy fajne, niezależne, duże pokoje. Jeszcze raz tu. Jesteśmy na szóstym piętrze. Nikt Wam nie zagląda przez okna. Doskonała inwestycja. No jak widzicie, no mieszkanie się wynajmuje już kilka lat. Także możecie albo wynająć, albo dla siebie, dla rodziny. Coś fajnego. Duże i przestronne, bardzo dużo miejsca, bardzo dobra komunikacja jest w tym mieszkaniu, bo tutaj mamy bardzo duże korytarze. Ok. To teraz chodźcie, pokażę Wam drugą część tego domu, a właściwie mieszkania. Naprzeciwko mnie jest toaleta i sypialnia. Fajny, bardzo dobry układ. Ta jest naprawdę typowo kwadratowa. Duża wystawa okienna.
Szafa. Także i zobaczcie jeszcze, jak dużo jest tutaj przestrzeni. Wejdę może w ten róg. Także fajnie. I teraz chodźcie do ostatniej sypialni. Tutaj jest korytarz. Bardzo duża szafa w zabudowie, a tutaj mamy dwie łazienki, czyli toaletę i łazienkę, ale może najpierw pokażę Wam ten pokój. Spójrzcie, jakie duże okna. I muszę Wam powiedzieć, że z żadnego okna nie macie bezpośredniego widoku na sąsiadów. To chyba ogromny plus. Też kwadratowy, bardzo ustawny pokój. Dużo miejsca, naprawdę. Mieszkanie może jest do remontu, ale wy naprawdę możecie świetnie je zaaranżować. Łazienka i oddzielna toaleta. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało dzwońcie, zapraszamy Was na prezentację. I tutaj pokażę Wam widok z tego okna. Mamy szpital, także też nikt Wam nie zagląda do okna. Zapraszamy na prezentację, do kontaktu, a tymczasem życzymy miłego dnia. Trzymajcie się, pa!